Klucze dostaniesz. Nie gadaliśmy za bardzo ze sobą, synu. Bo jakoś nie wiem, albo ty gdzieś szedłeś, albo ja miałem robotę. No wiesz, synu, jak jest. Ech, kurwa.
Dałbyś te klucze, co?
Zaraz. A jak u siebie z robotą? Masz coś na oku?
No mam coś, no rozglądam się. Tato.
Wiesz? Robić trzeba. Nie jest dobrze, tylko tak się włóczyć.
No.
Jakbyś chciał, to mógłbyś mi pomóc ocieplać. Hmm? Na początek nosiłbyś papę, a potem.
Mhm. Dobrze, tato, pomyślę.
A masz jakiś problem? Może powiedz, to ci coś pomogę.
No te klucze, no. Dałbyś te klucze.
Ej, klucze dam, co mam nie dam. Ale pogadajmy. Jak facet z facetem. No wiesz jak, nie?
Tato.
No to masz.
Pozamykam wszystko.
No a ty, masz coś? Jakąś dupę? No, no może byś se szczery ze swoim starym.
Oj, tato.
Mogę ci poopowiadać. Hmm. Jak to się robi z dupami. Hmm?
Dobra, tato. Potem.